Trudno było stąd odjechać niektórym, skończyło się apelem jasnogórskim, jeszcze niektórzy tu byli do godziny dwudziestej drugiej i bardzo chcą przyjechać na wspólne spotkanie za rok, by tutaj modlić się, dziękować, by tutaj dzielić się swoim doświadczeniem. Można bawić się bez alkoholu. Wiele lat temu mój rodzony brat miał wesele bezalkoholowe. Tak obawiali się, jak to będzie, czy goście przyjdą. Gdy jedną z cioć zapraszali na wesele, mówił: o, jak to dobrze, bo moja mama przed wojną też miała wesele bezalkoholowe. I wszyscy się bawili, wodzirej był, było wesoło, nikt nikomu krzywdy nie zrobił, nie pobił. Wszyscy pamiętają do końca, co było na weselu. Same korzyści. Patronem ruchów trzeźwościowych jest też święty Maksymilian Kolbe, ten, który swoje życie oddał w ofierze za drugiego człowieka. Właśnie taki jest wymiar dobrowolnej abstynencji. Oddać coś, co mnie kosztuje. To, że nie będę używał, kupował, częstował napojami alkoholowymi. Wiemy, że to bardzo może kosztować, ale oddaję to z miłości do drugiego człowieka. Czynię dar z siebie samego dla drugiego człowieka. Wielki działacz trzeźwościowy, jeszcze przed drugą wojną światową, ksiądz Jan Kapica na Śląsku powiedział: nowoczesnego alkoholizmu nie da się pokonać bez abstynencji. I dlatego Kościół, spiesząc z pomocą wiernym właśnie w tej, w tej, w tej, w tej dziedzinie, pracuje wokół takiego hasła. Takie hasło zostało i program zawarty w takich słowach: przez dobrowolną abstynencję wielu do trzeźwości wszystkich. Wszyscy jesteśmy powołani do trzeźwości, ale nie osiągniemy tej trzeźwości, jeżeli wielu z nas nie podejmie dobrowolnej abstynencji, czy to jako postu ofiary, czy to y, jako abstynencji stanowej, zawodowej, czy też abstynencji na drodze zdrowienia, wychodzenia z choroby alkoholowej. Zakończmy to rozważanie słowami Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, które wypowiedział na Jasnej Górze w czasie apelu jasnogórskiego. Maryjo, Królowo Polski, bądź nadal natchnieniem tych wszystkich, którzy walczą o trzeźwość swych bliskich, o trzeźwość siebie samych, o trzeźwość narodu.
Jestem szczególnie wdzięczny tym, którzy podejmują inicjatywy w tej dziedzinie, zwłaszcza w miesiącu sierpniu, a także w czasie przygotowania do tej papieskiej pielgrzymki. Nie wolno tych inicjatyw ośmieszać i pomniejszać, nie wolno. Zbyt wysoka jest stawka, o którą chodzi. Wiemy to dobrze z historii. Zbyt wysoka jest stawka. I trzeba iść pod prąd, pod prąd społecznego nawyku i płytkiej opinii, pod prąd ludzkiej słabości, pod prąd źle rozumianej wolności. Jezus dzisiaj w Ewangelii powiedział: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie będą mogli. Ciasne drzwi, wąska brama, ale do domu Ojca, do szczęścia nie tylko wiecznego, ale już tutaj na ziemi. W tym duchu Jan Paweł drugi na wespę laty wołał: musicie od siebie wymagać, choćby nikt inny od was nie wymagał, musicie wy od siebie wymagać. Człowiek, jeżeli chce być szczęśliwy, musi być też zdyscyplinowany, musi wymagać od siebie, od innych. Powstańmy, by wyznać naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela
Nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera.
Cierpienie i karę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.
Przez Jezusa Chrystusa, który pokonał wszelkie zło i swoim naśladowcom daje siłę do nawrócenia i przemiany życia, zanośmy do Boga pokorne prośby. Za przyczyną Maryi, Matki Kościoła, módlmy się za Kościół Święty, by gromadził rozproszonych, dawał nadzieję pokrzywdzonym i niósł światło wiary nieznającym Boga. Ciebie prosimy. Przez wstawiennictwo Królowej Apostołów módlmy się za Ojca Świętego, biskupów i kapłanów, aby zawsze gorliwie służyli tym, którzy potrzebują duchowego wsparcia. Ciebie prosimy. Naśladując Maryję, pokorną służebnicę Pańską, prośmy za wszystkich, którzy podejmują inicjatywy prowadzące do życia w trzeźwości naszych rodaków, aby w nas znaleźli gotowych do współpracy apostołów trzeźwości oraz żeby ich poświęcenie wydało owoce. Ciebie prosimy. Wzywając wspomożycielki wiernych, módlmy się za władze państwowe, by stanowiły prawa służące dobru obywateli, a także za wszystkich dobrowolnych abstynentów, aby ich przykład pociągał innych do życia bez alkoholu. Ciebie prosimy. Do Matki Bożej, patronki dobrej śmierci, polecajmy jej wszystkich zmarłych y, działaczy trzeźwościowych, wszystkich zmarłych aowców ze środowisk trzeźwościowych, również i tych, którzy tragicznie y, w stanie upojenia odeszli z tego świata. Módlmy się też w intencji tej mszy świętej za zmarłego Henryka Ambroziaka, by Bóg w swoim miłosierdziu obdarzył ich życiem wiecznym. Ciebie prosimy. Przez wstawiennictwo Maryi Królowej Polski módlmy się za wszystkich, którym bliska jest sprawa trzeźwości narodu, by nie zrażali się brakiem widocznych owoców na niwie trzeźwości, ale trwali w tej pracy i oddawali siebie na służbę Bogu w kształtowaniu cnoty trzeźwości potrzebnej do zbawienia oraz otrzymali od Boga moc i radość na tej drodze życia. Ciebie prosimy.
Boże, z Twojej woli w łonie Maryi Panny Twój Syn jednorodzony stał się człowiekiem, aby przez krzyż poprowadzić nas do chwały zmartwychwstania. Wspieraj nas ustawicznie swoją łaską na drodze życia wiecznego. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Domine Iesu Christe, Filii unigenite, Domine Deus, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Filius Patris, exaudi me. Suscipe, Domine, deprecationem nostram. Domine, ad dexteram Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Filius Patris, exaudi me.